Tygodniowe przesłanie księżyca dla wszystkich znaków zodiaku. ósmego lipca, czternastego lipca. Część pierwsza od barana do panny. Baran. Księżyc balsamiczny, czas na uzdrowienie. Wyciągnięcie tej karty sugeruje, że przeszłość należy do przeszłości i nadchodzi świetlana przyszłość. Zanim jednak zrobisz następny krok, upewnij się, że zarówno ty, jak i sytuacja, poczujecie się uzdrowieni, to nie jest czas na udawanie, że wszystko jest w porządku. Raczej nadal potrzebujesz trochę więcej czasu, aby wyleczyć się i uspokoić siebie i wszystkich w potrzebie. Następnie przypomnij sobie, że wszystko jest możliwe, jeśli w to wierzysz. Jest to również czas na poddanie się i oczekiwanie na wskazówki ze strony wszechświata. Można uzyskać potężne spostrzeżenia. Jeśli wiesz, że ktoś lub coś naprawdę nie jest dla ciebie dobre, ta karta przypomina o poddaniu się. Zacznij pracować nad swoją wiarą w swoje sny, abyś był gotowy, gdy nadejdzie odpowiedni czas. Dodatkowe znaczenia. Czas odpuścić przeszłość. Za chwilę skręcisz za róg. Potrzebujesz więcej czasu na wyleczenie. Pomyśl, jak wyglądałaby ta sytuacja, gdyby wszyscy zostali uzdrowieni. Byk. Super księżyc, emocje rosną. Ta karta sugeruje, że odpowiedź na to, o co pytasz, jest tak wielka jak srebrzysty księżyc w pełni na tle aksamitnego nocnego nieba. Jeśli zastanawiasz się, jaki sukces odniesie coś, na przykład praca lub związek, odpowiedź brzmi – bardzo. Mówiąc potocznym językiem, odpowiedzią na twoje pytanie może być to, że masz je pod nosem. Ta karta dotyczy bycia większym niż życie, bycia wyjątkowym i tryskającym energią, do której możesz się dostroić i z którą możesz pracować. Możesz spodziewać się wielu dobrych rzeczy i pozytywnego wyniku, gdy pojawi się ta karta, ale może się okazać, że jest też wiele emocji, z którymi musisz się uporać. Istnieje również poczucie, że możliwości związane z tym, o co pytasz, nie pojawiają się każdego dnia, więc podejmij działania. Dodatkowe znaczenia dla tej karty. Odpowiedź na twoje pytanie jest bliżej niż myślisz. Nie ignoruj oczywistości. Przed tobą coś ekscytującego. Upewnij się, że wydarzenia nie są nieproporcjonalne. Porozmawiaj z boginią. Poproś ją o pomoc. Bliźnięta. Garbaty księżyc. Jesteś bardzo blisko osiągnięcia swojego celu. Słowo gybes oznacza wybrzuszenie. Co za opisowe słowo, prawda?
Wyciągnięcie tej karty w dowolnym momencie miesiąca sugeruje, że sytuacja, o którą pytasz, jest wybrzuszona i osiąga szczyt. Ale to nie jest karta kończąca z zgrabną odpowiedzią tak lub nie. Raczej przypomina ci, że zanim dostaniesz to, czego chcesz, mogą być jeszcze wymagane pewne korekty, chociaż z pewnością jesteś na dobrej drodze, co mam nadzieję, że cię uspokoi. Jednak jest też poczucie, że sytuacja jest trochę napięta, więc nie naciskaj zbyt mocno. Jeden fałszywy ruch i wszystko może wybuchnąć. To nie ma cię przestraszyć. Robię to po to, abyś wiedział, że do tej sytuacji jest podłączony zapalnik, więc bądź ostrożny, jeśli zdecydujesz się go odpalić. Dodatkowe znaczenie dla tej karty. Teraz jest dobry moment na przejrzenie swoich planów. Utrzymaj tempo, gdy będziesz dążyć do swoich marzeń. Skoncentruj się. To dobry czas, aby rozpocząć nowy projekt. Musisz wrócić do dobrych nawyków zdrowotnych. Rak. Pierwsza kwadra księżyca. Twoje zaangażowanie jest testowane. Mogą pojawić się pewne wyzwania, ale to tylko sposób, w jaki wszechświat cię testuje. Pierwsza kwadra księżyca wzywa cię do stawienia czoła wszelkim przeszkodom z pewnością siebie. Jak myślisz, co jest możliwe? Jeśli uważasz, że możesz to zrobić, prawdopodobnie możesz. Jeśli spędzasz życie na potwierdzaniu, że coś jest zbyt duże, abyś mógł to przezwyciężyć, prawdopodobnie tak jest. Zobacz, jak to działa. Czy wierzysz, że twoje marzenia się spełnią, czy już potajemnie się poddałeś? Okazywanie teraz pewnego zaangażowania pomoże ci osiągnąć upragniony rezultat. To, co uważasz za prawdę, jest prawdą dla ciebie, więc uwierz w siebie. Dodatkowe znaczenie dla tej karty. Odpowiedź na twoje pytanie brzmi tak, ale jeszcze nie. Jesteś w połowie drogi do celu. Nadal musisz włożyć trochę więcej wysiłku. Czasami po prostu musimy sobie uświadomić, jak bardzo czegoś chcemy. Musisz ponownie złożyć deklarację komuś lub czemuś. Lew. Nów księżyca w wodniku, wnieś miłość do tej sytuacji. Wodnik to postęp i nowoczesność, więc nadszedł czas, aby iść do przodu. Karta nów księżyca w wodniku oznacza nie oglądaj się za siebie. Zmiany są w drodze i mogą nadejść szybko. To, czy otrzymasz zmianę, której pragniesz, zależy zarówno od tego, czy wierzysz, że możesz ją mieć, jak i od tego, jak bardzo polegasz na innych, aby ci ją przynieśli. Ta karta zawiera sugestię, że może być konieczne samodzielne wykonanie pewnych czynności. Ale bądź kochający, niezbyt pragmatyczny.
Czas może mieć kluczowe znaczenie, gdy ta karta się pojawi, energia wodnika ma w sobie elektryzujący charakter. Z pewnością istnieje poczucie, że musisz odpuścić przeszłość i jak najszybciej ruszyć w kierunku swojej przyszłości. Dodatkowe znaczenia dla tej karty. Musisz być bardziej oderwany od tej sytuacji. Myślenie nieszablonowe przyniesie rozwiązanie. Potrzebny jest większy pragmatyzm. Popraw swoją karmę, wykonując jakąś cenną pracę. Panna. Nów księżyca w rybach. Medytuj i kontempluj. Ta karta mówi o snach i romansie, bratnich duszach i poezji. Sugeruje, że na twojej drodze pojawia się nowy początek, który jest związany z kwestią, która pozostawia uczucie gdzieś między trzymaniem głowy w chmurach a byciem w całkowicie odmiennym stanie świadomości. Może pojawić się zamieszanie i rozczarowanie, jeśli to wydarzyło się już wcześniej i tego właśnie oczekiwałeś. Jeśli masz ochotę na coś dobrego, to uwierz, że to przyjdzie, ponieważ słowa twojej duszy i serca mogą pomóc w urzeczywistnieniu się twoich snów. Jeśli wszystko to brzmi trochę wodniście i ulotnie, to są właśnie ryby. To ostatni znak zodiaku, a karta nowiu księżyca w rybach sugerują ostatnią szansę na spełnienie marzeń. Dodatkowe znaczenia dla tej karty. Zmierz się ze swoimi lękami, mogą cię powstrzymywać. Ta sytuacja jest uzdrawiana. Czas poddać się boskości. Śpiewaj Om Namo Narayani. Unikaj oszukiwania i dobrowolnego poddawania się iluzji.